Dobry, dobry, dobry dzionek. Jesteś teraz na kanale Wiejska Zagroda TV, a ja otwieram kurom drzwi. Jak widzicie już na pewno po aurze dzisiejszego filmu, w dniu dzisiejszym będą właśnie takie prace związane z zimą, takie prace zimowe, a między innymi troszeczkę tak pobieżnie z grubsza odśnieżymy sobie wybieg u naszych pierzastych przyjaciół, kumpli. No i sobie troszeczkę króciutko podyskutujemy, ale o tym już w dzisiejszym filmie. Nowych widzów Wiejska Zagroda TV zapraszam do subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, pozostawienia łapki w górę i zapraszamy również na naszą grupę na Facebooku. Link do grupy oczywiście w opisie. I jeśli to zrobicie, to co wam każę, no to będzie mi bardzo, bardzo milutko. Teraz nie przedłużając wstępu, lecimy z dalszym tematem tego dzisiejszego odcinka. Ogólnie to zobaczcie, ile jest tu śniegu. Jaka duża, spora warstwa. Ja nawet dokładnie nie wiem, ile tu jest tej warstwy, ale jest kilkanaście, nie, czy z kilkadziesiąt jest. Bo zobaczcie, nawet jestem w gumowcach, a gumowce już troszeczkę nawet toną. Tutaj można się tylko wybrać w gumowcach i w dużych kozakach i w niczym innym sobie tutaj nie wyobrażam. Oczywiście zaspy się porobiły, śnieg padał, prószył od samego rana. Wczoraj mróz, wiatr przez całą noc, jak i w ciągu dnia, a dzisiaj od rana wstaję, patrzę przez okno i oczywiście zima była, śnieg, no i co na to poradzić. W ogóle zobaczcie, co tutaj się stało na wybiegu, patrzcie. Tutaj kury by utonęły, jakbym je wypuścił, patrzcie. Tutaj taka zaspa się zrobiła, bo też od wiatru. Wiatr również zrobi swoje, zobaczcie. Przecież całego im nie będę tutaj odśnieżał, tylko tutaj planuję im tutaj odśnieżyć. O. I troszeczkę tutaj, gdzie one tak sobie chodzą i może tutaj się zobaczy, jak to będzie. Ale zobaczcie, co tu ten wiatr porobił. Jakieś o takie zaspy pozasypywał. No więc powiem krótko, że zima nas zaskakuje już kolejny raz, który z rzędu. Więc prawdziwa tegoroczna zima ze śniegiem i z mrozem. Mamy łopatę i będziemy sobie tutaj odśnieżać kury. Wczoraj przez cały dzień siedziały w kurniku, dzisiaj tak samo siedzą.
I wczoraj siedziały w kurniku, nie planowałem ich nawet wypuszczać, bo tak mocno wiało i było zimno, mroźno, że była po prostu istna masakra, jak to można powiedzieć. Nic się nawet na dworze nie chciało robić. Więc dzisiaj jak tu odśnieżę i uspokoiła się ta śnieżyca, no to właśnie tutaj im odśnieżę i niech na chwilę wyjdą i się chociaż przewietrzą. Teraz mamy tutaj odśnieżone. Jak widzicie, jest tutaj tak pobieżnie odśnieżone. Jeszcze tutaj bardziej odśnieżę, ale tutaj już nie na filmie. I tutaj, jak mówiłem, będę musiał odśnieżyć i wywalić gdzieś bardziej ten śnieg, no bo po prostu jest, powtarzam, masakra. Normalnie zima, jeszcze raz zima, zima, zima. Okej, także już tutaj mamy tak z grubsza i tak pobieżnie odśnieżone. No, powiedzmy sobie, że jest to walka ze śniegiem, walka z tym białym szaleństwem. No co tutaj mówić więcej, pogoda jest nieprzyjemna i nie za ciekawa. Jest po prostu, to można powiedzieć, brzydka i nieodpowiadająca tym bardziej kierowcom. Ale co zrobić? No nic. W końcu mamy zimę. Ale teraz oby do wiosny. Ale tutaj mają kurki odśnieżone. Tak jak mówiłem, odśnieżyłem im tylko tutaj, w tej pierwszej części i tutaj tak też troszeczkę, żeby sobie tutaj też przebywały, a resztę nie będę odśnieżał, no bo nie ma takiego najmniejszego sensu ani potrzeby, bo i tak to śnieg zasypie. Co prawda to, co odśnieżone, to i tak śnieg zasypie, bo cały czas pruszy, ale zawsze coś, kurki sobie wyjdą, więc zaczynamy je wypuszczać. Dobra, patrzę, czy tylko zagroda zamknięta. Zamknięta. Więc niech wyjdą te nasze łobuziaki. Wychodzić, przewietrzyć się. Tak, wy już wiecie, co to śnieg. Trudno, jak wpadniecie tam w zaspę, to nawrócicie się, no. Oczywiście już ruszyły tam, ale po hamulcach, po hamulcach, po ABS-ach i Stop, hamulec ręczny i już się cofają. No toną w tym śniegu, no ale trudno. Tutaj mają odśnieżone, a ogonek są tutaj. No to już nie moja wina. No co tam kurki? Bohaterowie wiejskiej zagrody. No, wypowiedzieć się na ten temat troszeczkę. Jak tam? Zima zawitała, nie? I to ostro bardzo, nie? Przez 2 dni praktycznie dzisiaj nie byliście wypuszczone. Dopiero teraz. No. Zobaczcie. Ale w kurniku też nie było wam źle. Ciepło, na słomie. Mieliście w piątek posprzątane. Wymienioną ściółkę, także było superowo, nie? Zobaczymy, jak tutaj pogoda na razie nie będzie jakoś szwankować, jak to można ująć. No to jeszcze pobędziecie na tutaj zagrodzie. A jeżeli jeszcze się ten stan pogody pogorszy, będzie śnieżyca, no to naganianie do kurnika i będziecie tam siedzieć. A jam, a jam. Zima nastała, prawda? O, tak to wygląda w całej okazałości, ten wybieg nasz. A co słychać w kurniku? Oczywiście światło się zaświeciło, już świeci od samego rana. Wczoraj przez cały dzień no, musiałem mieć oświecone to światło, żeby tu się nie zadziubały i po prostu, żeby było im lepiej, przyjemniej i raźniej. I nawet takiej tutaj rozróby nie ma, ani żadnego praktycznie bałaganu. Tutaj powynoszę im te zboża, a nasypię im świeżego. Oczywiście woda zamarzła, no to jest niewykluczone. Rano im uzupełniałem. I ciekawe ile jajeczek. No tutaj już chyba widzę sporo, ale nie aż tak sporo. Zobaczymy, jak będę zbierał. No ale co się dziwić, temperatura zmienna i to gwałtownie. Dzisiaj śnieg i to na nieźle oddziałuje. Wczoraj mróz, bez śniegu, wiatr, a teraz śnieżyca. No normalnie nic dodać, nic ująć. O, tutaj tak samo odśnieżyłem. Widzicie, zaspy, zaspy, jeszcze raz zaspy. I po prostu pozostawię to bez komentarza. Nie będę się zbytnio tutaj na ten temat wypowiadał.
I również dajcie wy, drodzy widzowie, jak tam u was z pogodą. No, bo przypuszczam, że nie tylko u mnie jest ta szalona zima, bo też u innych, także dajcie znać w komentarzu jak najbardziej, albo też na grupie na Facebooku, u kogo jest śnieg i ta zima. No i co, ja was serdecznie pozdrawiam tutaj z Wiejską Zagrodą. Było mi bardzo miło. No i co? Widzimy się już w kolejnym, następnym odcinku i zobaczymy, jak to będzie z pogodą, bo jeżeli będzie bardzo zła, no to nie będę nagrywał filmów, a jeżeli będzie jakaś taka spokojna, się spokojna, to być może filmy nagram, ale za dużo tutaj nie mówię, bo nie wiem, co będzie dalej, także pozdrawiam was bardzo serdecznie i uważajcie z tym śniegiem. Na razie.